Witajcie, jesteśmy już po trzecim koncercie wiosennej trasy Stillcraft dwa tysiące szesnaście, który odbył się dzisiaj na Steel Peaku. Piątek trzynastego kojarzony jest z pechem, no i niestety pech przyczaił się nam podczas transmisji na T V K. Zobaczcie sami, jak to wyszło zza kulis. Indila. Panie i panowie, Indila była o... Cały materiał zza kulis obejrzycie podczas trzeciego odcinka programu Kulis T V K, który będzie pierwszego sierpnia o godzinie siedemnastej trzydzieści na Hitboxie. A teraz przedstawię listę piosenek, które usłyszeliśmy na koncercie. Margaret zaśpiewała Thank You Very Much, Tell Me How Are Ya, Wasted, Heartbeat oraz Cool Me Down. Wideo wystąpiło z piosenkami Ktoś Nowy, Wszystko Jedno i Ally, natomiast Indila z piosenkami Dernière Danse, Journée de la Ville, Love Story i S O S, której niestety z przyczyn technicznych na T V K nie było. Dołączy do nas już za dwa tygodnie. Odbędzie się wtedy czwarty koncert wiosennej trasy Stillcraft dwa tysiące szesnaście. Y, Odbędzie się on w Lelevoix na serwerze Creative dwudziestego siódmego maja o godzinie siedemnastej trzydzieści. Na razie!